Dlaczego ceny energii w Polsce są najdroższe w Europie? I czy ma to powiązanie z naszymi kopalniami oraz magicznym skrótem E T S? Za chwilę o to zapytam mojego gościa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Gość Infor kropka p l, Szymon Glonek, a moim i Państwa gościem dzisiaj jest Jakub Wiech, redaktor naczelny Energetyka dwadzieścia cztery kropka com. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, panie redaktorze, no to jak? Dlaczego w Polsce ceny prądu, ceny energii są najdroższe? Dlaczego potrzebujemy specjalnej ustawy, którą niedawno Sejm przyjął, żeby były dopłaty do cen prądu, żeby one drastycznie nie wzrosły?
To z pozoru proste pytanie wymaga dosyć złożonej, skomplikowanej odpowiedzi. Postaram się ją skrócić do minimum. Natomiast jeżeli chodzi o to, że Polska ma najwyższe ceny energii w Unii Europejskiej, to to jest prawda tylko w zakresie cen na rynku hurtowym. Bo na rynku energii mamy kilka de facto rynków. Mamy rynek bilansujący oraz inne rozłożone w znacznie dłuższym okresie rynki. No i to, o czym mówimy tutaj w kategorii tych najwyższych cen energii, to jest właśnie ten rynek hurtowy, ten rynek, na którym hurtownicy, można powiedzieć, handlują swoją energią, czasami w, w bardzo krótkich w odstępach czasu. Natomiast jeżeli spojrzymy na ceny oferowane już finalnie na przykład odbiorcom dom, domowym, indywidualnym, to Polska cały czas jest w górnej połowie, jeżeli chodzi o wysokość, ale nie jesteśmy jeszcze na miejscu pierwszym. Znacz-, znacznie wyższe ceny energii mają na przykład Duńczycy czy Niemcy. Natomiast o sytuację na naszym rynku hurtowym, to tam ceny energii wynikają po pierwsze z naszej bardzo specyficznej sytuacji energetycznej, jeżeli chodzi o e, wytwarzanie energii elektrycznej, a po drugie z tego, jak jest liczona cena energii na rynku w Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o tę pierwszą kwestię, Polska jest najbardziej zawęglowionym krajem Unii Europejskiej. Mamy najwyższy udział węgla w miksie, najwyższą intensywność emisji z energetyki właśnie z tego powodu, co oznacza, że ponosimy bardzo duże koszty z tytułu uprawnień do emisji, które trzeba wykupywać. W zeszłym roku było to czterdzieści dwa miliardy złotych i to jest kwota, którą polskie spółki energetyczne musiały wydać na to, żeby de facto funkcjonować, biorąc pod uwagę ich zawęglowienie. Natomiast to sprawia,
No dobrze, to, to ja tutaj przerwę, bo przez lata zarabialiśmy na y, tych prawach do emisji, czyli właśnie E T S-ach.
Cały czas zarabiamy, bo system handlu emisjami jest tak skonstruowany, że pieniądze, które są sprzedawane przez poszczególne państwa na aukcjach E T S, trafiają potem do budżetu tychże państw i mają iść na transformację. Tak jest modelowo. Natomiast w rzeczywistości Polska ze względu na swoją wysoką intensywność emisji już, no, można powiedzieć, nie zarabia tyle, ile powinna zarabiać. Bowiem z tych czterdziestu dwóch miliardów złotych, o których mówiłem, w ubiegłym roku do budżetu państwa wróciło tylko dwadzieścia pięć miliardów. To wynika z tego, że pula polskich uprawnień, która jest obliczana na każdy rok w, w ramach systemu E T S, jest niewystarczająca, żeby wszystkie polskie spółki zaspokoić, bo mają tak wysoką emisję. Więc musimy ściągać te uprawnienia z rynku, kupować je po prostu od innych. I doszliśmy do sytuacji, w której inni również bardzo dużo zarabiają na polskim E T S-ie. To jest sytuacja patologiczna, jesteśmy absolutnym wyjątkiem w Unii Europejskiej, bo żadne inne państwo nie jest w tak, postawione w takiej sytuacji, że musi tak dużo uprawnień ściągać z rynku od innych. Polska ma tę właśnie, dzierży tutaj palmę tego niechlubnego lidera, jeżeli chodzi o taki, a nie inny układ. Dlatego też z jednej strony myśmy starali się E T S zawiesić w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, podjęliśmy takie działania na polu Unii Europejskiej, ale żadne inne państwo członkowskie Unii nie chciało nas tym wesprzeć, więc dotarliśmy do sytuacji, w której E T S jest problemem w zasadzie tylko dla Polski. Nikt w Unii Europejskiej nie narzeka tak dużo na system handlu emisjami co, co Polska, bo dla nikogo to nie jest problem.
Panie redaktorze, no to skąd się to bierze? Za chwilę wrócimy do tych cen prądu i, i chwilę jeszcze to dopytam, ale jak już weszliśmy na ten E T S, skąd się bierze ten problem? No bo e, e, Niemcy, dużo większa gospodarka, e, też przez długi czas oparta na węglu i gazie. E, dookoła nas gospodarki, które się reformowały i też były oparte na węglu i gazie, przede wszystkim na węglu. No i co? Oni wszyscy wyprzedzili nas, odrobili tą lekcję, przeszli transformację, a Polska została?
W skrócie tak wypadałoby powiedzieć. To znaczy faktycznie wszystkie inne państwa członkowskie Unii Europejskiej w pewnym momencie zaczęły znacząco schodzić w dół ze swoją intensywnością emisji z energetyki, bo ta intensywność emisji jest kluczowa dla obliczenia tego, jak dużym obciążeniem dla poszczególnych państw członkowskich jest właśnie E T S. Musimy, żeby to ustalić, zobaczyć, ile emisji generuje wytworzenie jednej kilowatogodziny z danego systemu elektroenergetycznego. W Polsce ta intensywność jest najwyższa w Unii Europejskiej. My generujemy około sześćset do sześciuset sześćdziesięciu gramów C O dwa na kilowatogodzinę wytworzonej w Polsce energii. Dla porównania, w, średnio w Unii Europejskiej, wliczywszy, to, wliczywszy w to Polskę, która znacząco podnosi tę średnią, ten pułap to około dwieście gramów C O dwa na kilowatogodzinę.
Czy przekraczamy o czterysta yy, gram, tak?
A liderzy transformacji Tak, przekraczamy trzy razy więcej mamy po prostu, jeżeli chodzi o intensywność emisji niż średnia unijna. Natomiast liderzy tej transformacji, czyli na przykład Szwedzi albo Francuzi, mają intensywność emisji z energetyki na poziomie trzydziestu, trzydziestu kilku gramów C O dwa na kilowatogodzinę. No to jest już dwadzieścia razy mniej niż Polska. A nawet kraje dawnego bloku sowieckiego, takie jak Słowacja, mają znacząco niższą intensywność emisji z energetyki, bo Słowacy cieszą się intensywnością na poziomie około stu pięćdziesięciu gramów C O dwa na kilowatogodzinę, czyli znowu cztery razy mniejszą niż Polska. Dlatego tym państwom po prostu E T S nie przeszkadza. On już im nie zaburza normalnego funkcjonowania energetyki, nie sprawia, że muszą ponosić jakieś horrendalne koszty, tylko po prostu to jest dla nich coś, co owszem, może podnosi trochę cenę energii, ale nie w sposób znaczący, nie w sposób tak istotny, żeby z tego systemu rezygnować.
Panie redaktorze, ale E T S to nie jest nowy wynalazek. To nie jest tak, że w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym czy dwudziestym drugim roku zebrała się wszyscy członkowie Unii Europejskiej, w tym Polska, i uchwalili E T S. To jest ponad dziesięcioletnie prawo unijne, za którym polscy posłowie, praktycznie wszyscy, z każdego klubu, z każdej partii politycznej, która była w Sejmie, e, głosowali za. No to co przez te ponad dziesięć lat, bo, bo to już jest ponad dziesięć lat, yy, a nawet ponad dwadzieścia, nie, dwadzieścia lat, tak? Yy, to, to, to jest dwadzieścia lat w tym roku.
dwadzieścia lat, tak. Właśnie.
Yy, to co myśmy, albo czego myśmy nie zrobili, albo co powinniśmy zrobić, a nie zrobiliśmy, żeby dzisiaj E T S nie był problemem?
Faktycznie trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku obchodziliśmy dwudziestą rocznicę przyjęcia w Polsce ustawy o systemie handlu emisjami, czyli przyjęcia przez Sejm implementacji do polskiego porządku krajowego ustawy właśnie wprowadzającej system handlu emisjami z dyrektywy E T S, która została przyjęta w roku dwa tysiące trzecim przez Unię Europejską. Więc my, wchodząc do Unii Europejskiej, wiedzieliśmy, że jest w jej porządku prawnym coś takiego jak E T S. To nie jest nic nowego, to nie jest absolutnie nic niezapowiedzianego, zaskakującego. Można nawet zaryzykować takie stwierdzenie, że ktoś, kto śledził politykę klimatyczną Unii Europejskiej, to już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym wiedział, że Unia wprowadzi E T S, bo de facto do tego się zobowiązała poprzez podpisanie protokołu z Kyoto, z Kyoto i poprzez swoje zobowiązania przyjęte właśnie w ramach właśnie tego, tego, tej decyzji o tym, żeby być częścią protokołu z Kyoto. I no, no to pokazuje, że mieliśmy dosyć dużo czasu na to, żeby zareagować na system handlu emisjami, bo wiedzieliśmy, że po pierwsze jest coś takiego w prawie Unii Europejskiej, po drugie wiedzieliśmy, że to jest tak skonstruowane, by uprawnienia do emisji były coraz droższe, bo na tym polega system handlu emisjami. On oczywiście był zmieniany wielokrotnie w ciągu te, tego czasu, natomiast jego fundament ideowy, powiedzmy, został taki sam. I teraz, czego Polska nie zrobiła? No Polska nie zrobiła tego, co zrobiły wszystkie inne kraje członkowskie Unii Europejskiej, czyli Polska nie przeprowadziła swojej własnej transformacji energetycznej. Myśmy mieli konserwację energetyczną, a nie transformację. Bo jeżeli zobaczymy, jak wyglądał miks energetyczny Polski w roku dwa tysiące czwartym, a jak wygląda obecnie, to zmiana oczywiście zaszła i z naszego punktu widzenia jest ona znaczna, ale z punktu widzenia reszty państw członkowskich Unii Europejskiej jest symboliczna, bo takie kraje jak Niemcy, jak Czechy, jak Słowacja, jak Rumunia, one w międzyczasie doprowadziły do tego, że węgla w ich energetyce prawie nie ma, no z kilkoma wyjątkami dosłownie. Na przykład jeżeli chodzi o um, używanie węgla na dużą skalę, to w zasadzie w tym momencie tylko dwa państwa Unii Europejskiej to robią, to są Polska i Niemcy. W Unii Europejskiej w zeszłym roku węgiel odpowiadał tylko za dwanaście procent produkcji energii elektrycznej, z czego odpowiednio po um, cztery procent przypadało i na Polskę, i na Niemcy. W sensie z, z, z tych dwunastu, tak, jeżeli to podzielimy na po jednej trzeciej.
No dobrze, to można powiedzieć, powiedział pan o tym, że nie wiem, y, najlepsi w zielonej energii czy w tej transformacji energetycznej są y, Francuzi, Szwedzi. Y, ale to są bogate kraje, no myśmy musieli się rozwijać, myśmy musieli nadganiać, myśmy przeszli gigantyczny skok cywilizacyjny w ciągu tych dwudziestu lat, no i może pieniędzy nie wystarczyło na e, energetykę. Czy może te pieniądze były, czy tylko na coś innego były wydane?
No to można zadać sobie pytanie. Myślę, że po pierwsze pieniądze nie są tutaj problemem, bo pieniędzy mieliśmy na przykład na to, żeby przez te trzydzieści ostatnich lat włożyć trzysta miliardów złotych w górnictwo. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości wydatkowe i możliwości finansowania pewnych rzeczy, Słowacja, czyli państwo P K B wielkości województwa mazowieckiego, dała sobie radę z transformacją. I tam też intensywność emisji jest znacznie niż w Polsce. W tym momencie to jest cztery razy mniej, a w przyszłym roku po oddaniu nowych bloków elektrowni jądrowej Mochovce to już będzie pięć sześć razy mniej. Słowacy idą na trajektorii, która uplaso-, będzie ich plasowała gdzieś tam na poziomie francuskim, jeżeli chodzi o emisji z energetyki, więc oni się E T S-em nie muszą. I teraz, jeżeli zastanowimy się, co tutaj zawiodło, czego tutaj nie było, to ja myślę, że pieniądze nie są odpowiedzią. Odpowiedzią jest pewnego rodzaju jakość i, i, i możliwości sprawnego działania klasy politycznej. Nasi politycy po prostu zawalili sprawę. Przez trzydzieści lat, a w zasadzie trzydzieści pięć już nawet, licząc od osiemdziesiątego dziewiątego roku, polscy politycy po prostu nie potrafili wdrożyć polityki klimatycznej i transformacji energetycznej do, do Polski. Działali albo reaktywnie, albo nie działali wcale, albo działali sprzecznie z logiką tego, co...
No ale trzydzieści pięć lat temu, czy trzydzieści lat temu, dwadzieścia lat temu górnicy, czyli ci, którzy dostarczali węgiel, bo pytanie, czy oni nadal dostarczają węgiel do naszej energetyki, no byli gigantyczną siłą. Związki zawodowe, związki zawodowe w energetyce były gigantyczną siłą polityczną. Czyli politycy raczej nie mieli mm, takiego parcia, bym powiedział, czy takiej motywacji, żeby zadzierać z tymi silnymi związkami i coś zmieniać.
Ja się z tym zgadzam, że politycy działali bardzo mocno pod wpływem związków zawodowych, zwłaszcza górniczych związków zawodowych. No tylko to nas prowadzi do smutnej konkluzji, że w Polsce związki grupujące po kilkadziesiąt tysięcy osób potrafią być silniejsze niż całe państwo. I jeżeli spojrzymy na przykład na to, jak postępowały działania poszczególnych rządów co do górnictwa węgla kamiennego, to widzimy, że w zasadzie cały czas jesteśmy no, w sytuacji, w której ogon macha, bo to górniczy związkowcy na przykład wyznaczyli termin wyjścia Polski z węgla w tak zwanej umowie społecznej, w cudzysłowie społecznej, bo ona nie ma ze społeczeństwem szerszym nic wspólnego. czterdziesty dziewiąty rok, czyli na ostatnią możliwą datę z punktu widzenia polityki klimatycznej Unii Europejskiej. Czy to jest po pierwsze niewykonalne, po drugie śmieszne, po trzecie pokazuje, że państwo po prostu nie jest w stanie negocjować z tą grupą. Ja zdaję sobie sprawę, że takie regiony jak Śląsk są kluczowe dla eh, chociażby wyników wyborów, bo tam jest trzy mandatów do wzięcia w wyborach parlamentarnych, to jest taki kluczowy swing state w wyborach prezydenckich w Polsce, no ale to trzeba sobie zadać pytanie w takim wypadku, czy my się kierujemy interesem poszczególnych polityków, interesem państwa. W interesie państwa od dawno sta-, od dawna stała to, stało to, żebyśmy się dekarbonizowali, żebyśmy schodzili w dół z naszymi emisjami, z, naszymi, z naszym uwęglowieniem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w interesie górniczych związkowców jest właśnie ta konserwacja energetyczna i to on wygrywał, ten interes właśnie wygrywał. I to nas wszystkich kosztuje bardzo dużo, bo w tym roku, tylko w tym roku dopłacamy do górnictwa węgla kamiennego kwotę dziewiętnastu milionów złotych dziennie, więc codziennie, co dobę na konto górniczych związkowców i spółek górniczych trafia dziewiętnaście milionów złotych pomocy dla nich, żeby oni po prostu funkcjonowali, żeby te podmioty mogły istnieć.
No ale jak to? No jeśli nasza gospodarka oparta jest, znaczy nasza energetyka oparta jest na węglu, no to rozumiem, że nasza energetyka kupuje ten węgiel i kopalnie zarabiają na tym yy, i dlaczego są dotowane?
Kopalnie w większości nie zarabiają na węglu, który sprzedają. W średnio polski węgiel wydobywany jest ze stratą trzystu złotych na tonie. W tym roku, przez dziewięć pierwszych miesięcy tego roku, polskie górnictwo na sprzedaży węgla miało stratę cztery miliardy złotych, bo po prostu wydobywamy tak drogi węgiel.
Czyli na podstawowym swoim biznesie prowadzi, jest strata.
Tak.
Tak, jest i to ogromna. Całość straty górnictwa w tym momencie, biorąc pod uwagę właśnie te pierwsze dziewięć miesięcy, to jest dziewięć miliardów złotych, z czego cztery miliardy to jest strata sprzedażowa. Więc polski węgiel po prostu jest sprzedawany ze stratą, bo inaczej nie byłby nawet przez polską energetykę kupowany, bo polska energetyka już i tak sięga po węgiel z importu, bo narzeka na krajowy surowiec, poza niewielkimi wyjątkami typu kopalnia Bogdanka, która jest znacznie lepiej, powiedzmy, pozycjonowana w tym, w tym aspekcie. Natomiast generalnie na przykład śląskie kopalnie P G G są ekonomicznymi trupami, które bez tej kroplówki ze strony państwa po prostu by się nie utrzymały nawet tygodnia. Więc to jest katastrofa, do czego myśmy doprowadzili w górnictwie, ale ta, za, ta, za tę katastrofę teraz płaci całe społeczeństwo. Właśnie tą kwotą dziewiętnastu milionów złotych dziennie. W przyszłym roku to będzie już dwadzieścia cztery miliony złotych dziennie, bo zwiększamy pomoc publiczną dla górnictwa z siedmiu do dziewięciu miliardów złotych rocznie. I żeby zestawić to, w jakiej sytuacji jesteśmy. Górnictwo w ciągu roku dostaje obecnie, w tym roku, roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, siedem miliardów złotych. Polskie lecznictwo psychiatryczne dostaje dwieście milionów złotych, więc górnicy przez dziesięć dni dostają tyle, co polskie lecznictwo psychiatryczne przez cały rok. Więc no można zapytać, jak ma być dobrze w Polsce, skoro mamy takie dysproporcje i takie e, niesłychanie e, niekorzystne gospodarowanie publicznymi pieniędzmi.
No tak, akurat teraz bardzo mocno o zdrowiu psychicznym jest głośno w mediach i, i dyskutuje się bardzo mocno, bo Ministerstwo Zdrowia też ma jakieś tam y, plany co do zmiany, restrukturyzacji finansowania właśnie zdrowia psychicznego. Nie do końca chyba one są mm, y, dobrze odbierane przez środowisko, ale o tym inny program. Y, Panie redaktorze, ja bym chciał wrócić do, do, do tematu tego prądu, bo no z tego wszystkiego, tak, prąd produkujemy z węgla, węgiel wydobywamy ze stratą, e, prąd mamy najdroższy, jeśli chodzi o, o, o te, te hurtowe ceny, ale też dość drogi, jeśli chodzi o nas, odbiorców, tak, kiedy w domach korzystamy. No to to jest trochę zaklęte koło. No, gdzie tu jest wyjście? Znaczy, co zrobić? Czekać do trzydziestego piątego, aż ten atom powstanie? Czy możemy coś wcześniej?
Możemy coś wcześniej zrobić i już nam się powoli udaje. Bo jeżeli spojrzymy sobie na dane z towarowej giełdy energii, w momentach, w których O Z E zapewniają nam istotną część pokrycia naszego zapotrzebowania na moc, to widzimy, że wtedy prąd jest w Polsce tani. I są momenty w, w, w ciągu roku, gdzie ze względu na generację, czy to z wiatraków, czy z fotowoltaiki, prąd może być w Polsce tani. Dlatego jeżeli ktoś jest w stanie zamontować sobie własne źródło wytwórcze typu fotowoltaika plus magazyn energii, to bardzo zachęcam do tego, żeby przejść na tak zwane ceny dynamiczne, które pozwalają korzystać z tych momentów, gdzie na rynku w Polsce po prostu prąd jest, czasami to dochodzi nawet do cen ujemnych. Więc wtedy się naprawdę opłaca chociażby za-, załadować ten magazyn energii, który zazwyczaj ma taką moc powiedzmy kilku do dziesięciu kilowatogodzin, to jest względnie dużo, jak na potrzeby gospodarstwa domowego. Natomiast dla przeciętnego zjadacza chleba w Polsce to mimo wszystko cały czas magazyn energii jest rozwiązaniem jeszcze troszeczkę abstrakcyjnym, bo on najczęściej po prostu nie ma gdzie tego magazynu wstawić, bo to jest dosyć takie powiedzmy urządzenie, które zabiera trochę miejsca, to trzeba dokonać pewnej roboty elektrycznej i tak dalej, i tak dalej. No więc z punktu widzenia właśnie przeciętnego Kowalskiego jedyną ceny energii jest transformacja polegająca na obniżeniu intensywności emisji dla całego systemu elektroenergetycznego i na jednoczesnym zarządzaniu tą częścią rachunku, która nie wynika z wytwarzania energii, tylko wynika na przykład z powiedzmy kosztów istnienia systemu elektroenergetycznego. Tu mamy na przykład opłatę dystrybucyjną, opłatę mocową i tak dalej w tej części. Więc to jest coś, co trzeba zrobić, tylko że to nie nadejdzie szybko. Musimy mieć tego świadomość, że to są zmiany, które nawet jeżeli poczynimy dziś, to ich efekty odczujemy za lat kilka albo nawet kilkanaście. Oczekiwanie na energetykę jądrową oczywiście no, ma o tyle sens, że ta technologia dużo zmieni w polskiej energetyce, ale w międzyczasie musimy robić coś innego i stawiać na przykład na źródła odnawialne, które powinny być wsparte technologiami elastyczności sieci i technologiami magazynowania energii i to jest rozwiązanie, które musimy po prostu teraz wdrożyć. Natomiast na pewno dużą ulgą byłoby odcięcie się od górnictwa węgla kamiennego, które po prostu jest wielką czarną dziurą, do którego, do której wpada mnóstwo publicznych pieniędzy, tych pieniędzy, które powinny iść teraz na transformację. Ja od jakiegoś czasu postuluję już wprost, żeby po prostu przejść na import węgla i zamknąć nierentowne kopalnie, pozostawić te, które jeszcze rokują, bowiem węgiel z importu, nawet po cenach kupowanych w, według rynku w porcie A R A, jest prawie dwa razy tańszy niż węgiel wydobywany w Polsce. I w tym się jeszcze mieści zysk sprzedawcy tego węgla, więc to pokazuje, jak niskie są koszty wydobycia gdzie indziej. Ja często zestawiam poziom wydobycia w Polsce, to jest około osiemset złotych za tonę, z poziomem wydobycia w Stanach Zjednoczonych i z kosztem wydobycia w Stanach Zjednoczonych, czyli to jest około sto sześćdziesiąt złotych za tonę, więc węgiel w Stanach Zjednoczonych jest wydobywany pięć razy taniej. Także no, jak może tutaj w, w Polsce być właśnie opłacalne w górnictwo, skoro nawet nasza energetyka już narzeka i to bardzo mocno na ceny węgla krajowego.
No tak, a y, myślę, że kwestia tego, co było podnoszone te dwadzieścia lat temu, dwadzieścia parę lat temu, czyli bezrobocia, y, nam w obecnej sytuacji demograficznej nie grozi, więc y, w momencie, kiedy gospodarka y, potrzebuje około trzystu do czterystu tysięcy rąk do pracy już dzisiaj, myślę, że spokojnie ci górnicy znaleźliby zatrudnienie. Dziękuję panu bardzo za rozmowę i za wyjaśnienie, jak wygląda sytuacja polskiej energetyki dzisiaj i dlaczego ceny prądu są takie, a nie inne.
Dziękuję również.
Moim i państwa gościem był Jakub Wiech, redaktor naczelny Energetyka dwadzieścia cztery kropka com, a rozmawiał Szymon Glonek, to był gość Infor kropka p l.
Dziękuję bardzo.